Restauracja La Famiglia, od lat znana marka tworząca własne restauracje, otwiera nowe możliwości dla gości, tworząc w swoich restauracjach dodatkowe strefy bistro. Urozmaicone dania każdego dnia przyciągają grono licznych konsumentów. Upozycjonowana marka rozwija się z roku na rok. Szef kuchni, pozyskując smakiem nowych gości we współpracy z wieloma instytucjami, prowadzi warsztaty kulinarne na terenie całej Polski, które są dofinansowane ze środków Unii Europejskiej. Lokal działa sześć dni w tygodniu od wtorku do niedzieli. Jego nowa lokalizacja przy stacji Moja w Błażowej na Armii Krajowej trzydzieści jeden to świetne miejsce na obiad również dla podróżujących. Restauracja La Famiglia oferuje szeroką kartę menu. Zjemy tu włoskie oryginalne pizze, różnego rodzaju pasty, burgery, dania włoskie w podhalańskim wydaniu oraz od wtorku do piątku zestawy obiadowe w atrakcyjnej cenie. Szef kuchni Krystian Szymaniewicz, zarządzający kartami menu i odpowiedzialny za jakość dań, to osoba z dwudziestodwuletnim doświadczeniem w gastronomii. Utytułowany mistrz kuchni, szkoleniowiec, założyciel Akademii Kulinarnej oraz Fundacji na Rzecz Pomocy Dzieciom La Famiglia. Serdecznie zapraszamy do naszego lokalu. Z La Familią zorganizujesz każde wymarzone przyjęcie, czy to duże, czy też małe. W ofercie posiadamy salę gier, bilard, lotki, piłkarzyki. Z nami nie będziesz się nudził. Szczegóły na w w w kropka fundacja la familia kropka p l.